Cześć, witajcie w już kolejnym poradniku do Windowsa. To jest chyba trzeci już poradnik. Ja ich nie będę liczył, bo przewiduję, że tych poradników będzie tak dużo, że to nie będzie miało sensu. No a dobra, przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj pokażę Wam, jak w dosyć prosty sposób odmienić wygląd swojego pulpitu. No i tak, na początku widzicie tutaj taki trochę pieprznik, już jakiś dłuższy czas nie porządkowałem tego. No i dobra, najpierw wypadałoby się tych ikonek pozbyć, ale nie je usuwać, tylko pozbyć się ich po prostu z pulpitu. No to klikamy prawym przyciskiem myszy na wolne miejsce. Wybieramy zakładkę widok, będziecie mieli widok. No i oznaczamy wyświetlaj ikony pulpitu, czy jakoś tak, to ja mam angielską wersję Windowsa, więc mam po angielsku. No i dobra, klikamy, no i dobra, już jest lepiej, zdecydowanie. Tutaj widzicie pasek od Ashampoo Snap, wy go nie będziecie mieli. No chyba, że macie ten program. No i dobra, widgety sobie zostawimy windowsowskie, ale to chcemy mieć ten dostęp do jakichś skrótów na pulpicie, nie chcemy mieć ich rozsianych ikonkami po całym, tylko w jakimś jednym miejscu skupione, no, tak skupione, żeby w kupie były. No to wchodzimy na stronę rocketdock.com i wchodzimy w zakładkę Download i pobieramy najnowszą wersję. Znaczy nie, to jest najnowsza, sorry, moja pomyłka. Jest też wersja przenośna, ale na oficjalnej stronie jej nie znajdziemy. Dobra, to chwilę jeszcze się pobiera. Można pobrać też wcześniejsze wersje. O, już się pobrała. No to teraz instalujemy. Ja nie będę tutaj specjalnie pokazywał dokładnie procesu instalacji, bo on jest prosty. Wystarczy podstawowa znajomość angielskiego. No i dobra, program się instaluje szybko. Już jest zainstalowany. No i dobra. Teraz trzeba odpalić ten Rocket Dock. Tak, Rocket Dock. Więc o, tutaj jest. Odpalamy. No i go skonfigurujemy. Dock Settings. I teraz język. Na początku wybierzmy polski. Wybierzmy też opcję uruchamiaj przy starcie.
No i dobra. Tutaj może wezmę jeszcze, zatwierdzę, żeby było, co jest. O, jest po polsku. No i dobra. Można tutaj ustawić przezroczystość ikon, jakość tego paska, powiększenie, tak, różne rodzaje powiększenia, wielkość, do jakiej się mają powiększać, szybkość, no i tak dalej. Można wybrać też położenie, na jakim monitorze. Ja mam tylko jeden monitor, więc nie mam wyboru. Można wybrać też położenie na ekranie. Ja wybiorę dół i zawsze na spodzie, bo ten pasek jednak trochę przeszkadza, jak jest cały czas na wierzchu. Teraz styl. Ja mam już taki swój jeden upatrzony, tylko nie wiem za bardzo, jak on się nazywał. Nie. Nie. Blank. Można też wybrać, że żadnego stylu nie będzie. Crystal XP, Spirit, Vista Black. O, ten mi się podoba. Jeszcze zobaczmy. Nie, Vista Black jednak ładniejszy. Można ustawić przezroczystość. Proszę. Około. O, taka mi pasuje. Około 50%. Przezroczystość obramowania. No w tym przypadku nie ma żadnego znaczenia. A nie, ma znaczenie. To jest nie obramowania, tylko tych no, etykiet. Tutaj tych, co jest na przykład napis komputer. No i dobra, przezroczystość. A nie, to jest normalną przezroczystość, sorry. Tutaj. Dobra, ja zostawię tak normalnie. O, to brzydko wygląda. Dobra. Zachowanie. To można wybrać i przy kliknięciu, jak się będzie uruchamiał, to będzie skakać. To w sumie nie wiem, co to jest, a to, że nic się nie będzie dziać. Ja ustawię brak. No i o programie można zaktualizować program, wejść na forum i info o debugowaniu, czyli usuwaniu błędów. Można też zablokować ikony, ale no my oczywiście tego nie będziemy robić z wiadomych względów. Można jeszcze uruchomić i włączyć wskaźniki uruchomionych aplikacji, czyli podejrzewam, że jak aplikacja będzie uruchomiona, to że będzie się coś wyświetlać, ale zobaczymy później. A i OK, klikam. Teraz wejdę w mój komputer.
Wejdę w pulpit i wsadzam najważniejsze ikonki. Pierw jednak pousuwam te, które niepotrzebne są tak mi aktualnie. Czyli to, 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 to i to. Ok. Teraz możemy przywrócić sobie okno. Niedawno zmieniłem sobie położenie paska i jeszcze <laughs> się nie przyzwyczaiłem. Tego czasem mogę mylić się. I przede wszystkim przeglądarkę jedną. Shampoo. Gdzieś tu Camtasia powinna być. Dobra, gadu gadu. O, widzicie, to są te wskaźniki. Dobra. To w sumie tyle chyba. No dobra, później sobie to dokładniej poukładam, teraz nie mamy na to czasu. No i dobra, jak już mamy pasek, to wypadałoby zmienić tapetę na jakąś ładniejszą, bo moja jest dosyć taka ponura, no bo pochodzi z gry Need for Speed Carbon. No dobra, to wejdźmy na stronę tapetyhd.com.pl. Oczywiście to nie jest jedyna strona z takimi tapetami. No i potem jak już wejdziecie, to wybierzcie zakładkę tapety HD. No i tutaj wyświetlą się Wam tapety w wysokiej rozdzielczości. Ja wybiorę sobie tego Mustanga. O, dobra, niestety strona no, ładuje się dosyć długo. No i można wybrać rozdzielczość. Ja wybiorę największą, mam nadzieję, że mi trochę, że mi nie weźmie i nie spionizuje tak jakby tego obrazu. No i dobra, zapisz grafikę jako teraz. No i można wybrać nazwę, lokalizację, wiadomo. No i zapisać. Teraz można otworzyć w folderze i wybrać opcję ustaw jako tło pulpitu. No i zobaczmy. A trochę rzeczywiście obcięło, ale trudno. Pulpit już wygląda znacznie jaśniej i znacznie lepiej. Dobra. Teraz Jeszcze, żeby jakoś zwiększyć funkcjonalność tego naszego pulpitu, to wykorzystamy do tego program Rainmeter. Można go pobrać ze strony rainmeter.net. Ja pobrałem wersję 2.5 final, to jest ostatnia wersja finalna. No i ten program umożliwia nam, znaczy daje nam takie, no, różne widgety, tylko one nie, no, one są niezależne od tych windowsowskich. O. No dobra, to odpalmy sobie ten program. No jak widzicie, już się tutaj pojawiły takie domyślne widgety. No, chowaj się pasek. No, schował się. Dobra, no to czas, dzień tygodnia i data. Użycie CPU, RAMu i swapu. To jest chyba część dysku przeznaczona na RAM. A duże zużycie. No nieważne. Tutaj mamy zużycie dysków. Nie wiem sobie, czemu dysku D mi nie wyświetla. Ale to jeśli chcemy usunąć dany widget, jak ja ten, to klikamy prawym przyciskiem myszy na niego i wyłącz skórkę. Ok, teraz się pobawimy trochę. Dobra. Rainmeter, skórki i lustro. No i można tutaj wybrać no. Jakie skórki? No myślę, nie ma ich za dużo, ale tutaj mamy nasze ustawienia sieci. Ja sobie poustawiam to w ten sposób. Jedynie zegarek w lewym dolnym rogu, tak jak jest normalnie. Chociaż, o, to tutaj. No i dobra. Chyba jeszcze może później pokażę, jak Google. A, można sobie wyszukiwanie Google'a zrobić. No i dobra. No to tyle. Jeśli się film spodobał, to nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału i kliknąć łapkę w górę, no i ewentualnie napisać jakiś komentarz. No dobra, więc to tyle. Trzymajcie się i cześć!